Cześć, witajcie z tej strony Poczciwy... Jak to było? Po, poczciwy... Hmm. Poczciwy... Poczciwy... Jak to było? Widzowie, serio was przepraszam, ale nie pamiętam, jak się nazywały. Pocz... O, Poczciwy Szwagier. Cześć, z tej strony Poczciwy Szwagier. Dziś będziemy nagrywać Brawl Starsa. E, jak będziemy bez przerwy grać, może rosną na showdownie, aż nie wbijemy tysiąc sześćset. E, możecie sobie obejrzeć e, tego live'a e, u tego, e, jak on się nazywał? No. U, wpadajcie na kanał do Zalot sześć dwa pięć i do Phoenix Ekipa. Na Phoenix Ekipa tam są, e, tam będzie live'y, poradnik z Brawla. Jak ktoś dopiero zaczął grać, więc spokojnie, spokojnie, każdy się dowie, jak grać. Aktualizacja doszła oczywiście. E, tu jest ten. E, wpadajcie do pana, e, pana Ciasteczka. On jest dobrym youtuberem, ale fatalny z Brawla, serio mówię wam. E, ja tutaj mam Mortisa pięknie. Mm, na razie to mamy same dobre postacie, tylko że nic nie trafię, to jest, nic się nie trafię, to jest bardzo źle, no. siedemdziesiąt jeden końców tylko. siedemnaście gemów. dwadzieścia tych gwiezdnych żetonów. Gwiezdne punkty są używane do kupowania eks-, ekskluzywnych przedmiotów w sklepie. Zdobywaj gwiezdne punkty za nagrody na koniec sezonu i awanse zadymiarzy. Okej, dobra. Bilety na wydarzenia dają możliwość wzięcia udziału w wydarzeniach biletowanych. Bilety na wydarzenia znajdziesz w skrzynkach zadymiarza. Monety służą do rozwijania zadymiarzy. Znajdziesz je w skrzynkach zadymiarzy. Czyli tych niebieskich tutaj. Aby otworzyć tę skrzynkę zadymiarza, należy w bitwach zebrać sto żetonów. Klejnoty służą do kupowania skrzynek przebrań i innych przydatnych rzeczy w sklepie. Zdobywaj klejnoty ze skrzynek zadymiarza lub kupuj je w sklepie za prawdziwe pieniądze. No, no to prawda, no ale to są tylko pakiety. Tu macie pakiet powitalny. sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt gemów. To się po angielsku nazywa gemy. Tu macie zasoby, pakiety y, gemów. Jak po polsku to są klejnoty. To pakiety monet.
Wszystko jest, to jest wszystko pakiety klejnotów za... Wszystko za pieniądze prawdziwe. Pakiety monet są za gemy. Tutaj o, czyli klejnoty. To będzie mini poradnik. Jak chcecie zmienić imię, wchodzicie tak. Tutaj. Ustawienia. I macie tutaj języki. A imię e, tutaj macie i zmieniać na razie za darmo. Kolejny, ko, e, dwa, e, kolejny raz, e, ten raz za darmo, a kolejny już za sześćdziesiąt gemów, potem za osiemdziesiąt. Więc tu macie regulamin, połącz line. Jak połączycie e, logowanie do Google Play, to dostaniecie normalne, to dostaniecie Barleya Wizarda. E, to jest ten. Tak, to jest ten. To jest ten. No więc tak, e, ustawienia. No i to wszystko na razie. Macie muzykę. Wyłącz. Włącz. Efekty dźwiękowe. Wyłącz. Włącz. Zablokowanie kontrola ruchu. Wyłącz. Wy, włącz, wyłącz. Tu macie twórcy. Więc tak. Mm, tu macie tak. Mm, tutaj to, tu macie dzięki, dzienniki bitew, jak wygraliście, jak sobie, jak nie pamiętacie, tutaj grałem z youtuberami. Tak, Artanis to y, ten youtuber, ja, y, Lukasek oczywi- oczywiście y, poczciwy ten, poczciwy... Napiszcie w komentarzach, każdy ma napisać e, moje imię, <laughs> nie imię, tylko e, jak się nazywam na YouTubie, bo ja zapominam po prostu. Serio. Macie, wygraliśmy z nimi. Dwie minuty trwało, dwie plus osiem. Godzinę dwadzieścia minut temu, tak? E, to wejdzie dzisiaj. Tak, dzisiaj. No więc tak, tutaj mamy no mini poradnik. Tu macie tabelę wyników. Tu macie sobie kluby. Włączać. Klub ekipy. Wpadajcie na klub ekipy. I tu global, lokalne kropka p l. Co, ile oni mają osób? sto na sto? Co jest grane? Co jest grane?
sto ludzi. Najmniejszy, najmniejszy ma siedem tysięcy i Matika. Co? I Crowa jeszcze, nie no. Co Bibi ma? Co? Klub ekipy jest na razie troszkę słaby, więc no. Nie mówcie, że jest dobry, ale no jest, jest dobry, bo tam może dojść Manojek, no i tak. Co? Gazowana zupa. sto na sto biaczyk. Witam wszystkich w wygazowanych progach. cztery tysiące dwieście czterdzieści, co? A zadymiarze? Eee, ten. Damy sobie... Jest Mortis w ogóle? Jest tutaj Mortis? O, jest. Ma Mortisa. Moc dziesiąta. Co? Ranga dwudziesta? Co ten typol ma? Co, od ilu on gra? Ludzie. Janusze biznesu. trzydzieści dziewięć na sto, serio? Tak mało? Zapraszam do klubu Janusze Biznesu. Zapraszam aktywnych graczy. Nie pożałujesz. Będą też konkursy na P S C. Okej, dobra. Okej. O. Leon. Co? Wszyscy mają Leony? Co ludzie mają po pięćset siedemdziesiąt dwa? Najlepszy po ile ma? U nas najlepszy, który ma... Czy on ma Leona? Co najlepszy, który u nas ma Leona, to ma dziewięćset trzydzieści cztery w Polsce. Dogs. Okej. Ilu ludzi ma Leona? Najmniej ma Typol, który ma pięćset siedemdziesiąt dwa. Co?
Globalne. Co? A najlepszy pewnie ma dużo. O, już dziewięć minut trwa filmik. Nie no, na pewno tysiaka najlepszy ma tysiąc sześć. No tak, no to jeszcze sobie chwilkę zagramy, jedną bitewkę, jedną grę i kończymy z odcinkiem. No idziemy tutaj na tego kajtka może. Nie, co się tu dzieje? Musimy uciekać. To jest źle tak dla nas. Dobra. I się teraz uleczy. Kajtek. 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 Zobaczymy, ile chmury wzięły obszaru. O, idealnie skrzyneczkę znalazłem. Po prostu, po prostu pięknie. On nie ma żadnego cuba? Nie ma. O serio, taki noob z siebie typol. Nie umiesz nawet Rico walnąć. Myślę, że... Aha, co, co ten typol robi? Serio? On idzie na Spike'a. No typol, czemu mnie atakujesz? Przecież wiesz, że jestem youtuberem. No co on mi zrobi? Co oni mi zrobią? No. Powiedzcie ludzie, co mi zrobicie? No nic, no. Trzeba się na tego Erena. Nie! Serio kulta ma? Nie no, ty, mój typol przegrał, no. Zginął. Co nie zginął? Jak to? Patrzcie ty, ludzie, jak się gra. Tak się gra. I tego bóla teraz bierzemy. Nie, serio. Trzeba było czekać, jak się, aż się mój człowiek urodzi. No ale no trudno, no. Co to za typol? No nie wbiliśmy dzisiaj, no to... Papa, żegnam was! Poczciwy... Jak to było? Poczciwy... Nie wiem jak. Zalot sześć dwa pięć nazywa mnie Poczciwy Krzychu, więc no to żegnam was, Poczciwy Krzychu, papa! Pa!